Kolegów na kolejnych mistrzostwach koła spławikowych. Ja tutaj y, dzisiejszy sędzią głównym dzisiejszych zawodów kolega Pietrzak Janusz. Główny, a główny odpowiedzialny kolega Grzegorz Lęczewski z ramienia. No. Życzę wszystkim wspaniałych wyników, fajnej zabawy, no i uczciwej. To to jest ważne. Ja dziękuję.
Poproszę Grzegorza, żeby przedstawił nam regulamin zawodów godzinowych.
Najpierw juniorzy. Stanowiska od prawej strony. Siadamy na numerki.
Tylko pamiętajcie, nie na ostrej stronie.
Tak jest. Nie, no, no, nie dosłownie.
Będzie boleć.
Seniorzy stanowiska od jedynki do pięćdziesiąt dwa w stronę cypla. Pierwszy sygnał nęcenie za pięć dziewiąta. Drugi sygnał o godzinie dziewiątej, początek zawodów. I teraz juniorzy. Juniorzy łapią do za piętnaście dwunasta. piętnaście minut krócej. Czwarty, znaczy trzeci sygnał dla seniorów, pięć minut do końca zawodów, jedenasta pięćdziesiąt pięć. I o dwunastej czwarty sygnał zakończenie zawodów. Każda ryba po sygnale, wiadomo, się nie liczy. Nie? Łapiemy zgodnie z regulaminem. Wymiary ryb. Donęcamy w czasie zawodów zanętą mieszczącą się w dłoni. Nie takimi dużymi bryłami.
Bez zaglądania. Ręka do czapeczki. Na, na stół, na stół.
Tu wzorcowe stanowisko.
Porządek jest.
Tak jest. O.
Starzy pracowcy.
Śmieci wyzbierane.
Tak, o, wysprzątane pięknie. No.
Jak to, jak to W S K organizuje, zawsze jest porządek.
Tak, tak jest. Firma jest porządna. I ludzie porządni.
Jak już tu przyszedłeś, to ci dam dziesięć złotych.
A idziesz na ten, jedziesz?
Słyszysz? Nie słyszę.
Pogotowie jedzie, ty kurczę oszuście, mówi, że już wyjął.
Nie no, tu wzorcowe stanowisko. Spinningiści na start. A tu proszę pana, to będą brały w tym miejscu? No to dobrze, gratuluję już z góry.
Tematycznie się pogubiłem.
Tu grupa najlepszych wędkarzy.
Tak, jest, tak, tak jest. Zdecydowanie.
Oczywiście. Tu widzę w gotowości już ten kij się grzeje.
Tak naszykowany jest.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Tak
Czy tutaj trener jest? Ten młodszej, młodszej generacji trener?
Tak.
Prawidłowo. Proszę o uśmiech.
Uwaga, spławik wyleciał. Na nog, nadepłeś.
Ja? O, o, o.
Bo mi tam gdzieś wleciałeś.
U, to, to, to niespodzianka. Nie na spławik? No dobra.
No tutaj ładny był.
Jest jeszcze?
To się liczy każdy gram. Jest, jest, jest.
No to już się tam
Każde kilo na wagę złota.
Dobra.
Tysiąc dwieście pięć.
Zgadza się? Oho.
Sto czterdzieści. Proszę podpisać.
Aha.
No długością.
No, to trzecie miejsce mam.
Na razie.
Trzy razy Jan.
Bo już uszy stoją.
Zero.
To było zero jest?
Zero, zero.
Wszystkie?
Dziewięćset czterdzieści pięć. To na razie, na razie też Przemek.
Maku napierdolone.
Tragedia. Ani ryb, zmarzłem.
Przemek tysiąc dwieście pięć.
O Jezu, już tak chyba nie zmarzłem nigdy. O cholera.
Jakby były, to może by brał.
Ale ilościowo się liczy.
Ojej.
Ale sztuki!
Samego maku.
Ile to trzeba było się namachać. sto siedemdziesiąt pięć.
Tak, galancik.
trzydzieści płaszczy i dwieście pięćdziesiąt.
trzydzieści centymetrów i trzy milimetry.
Na sam koniec.
Jaką miarę?
Kurwa, wyjąłem go normalnie, złożył kurwa pod podbierak i sygnał. Yy, ja mówię, kurwa, nie wierzę, nie wierzę po prostu. Kurwa.
Ale Przemek też w ostatniej chwili. Ja mówię, chciałem krzyczeć, a on już wyciąga jakąś rybę.
Tysiąc
Trzydzieści.
cztery zrobimy. Czterdzieści będziemy mieli.
czterdzieści pięć. Murawski Waldemar.
Jest.
Jest.
Te numerki to zbieramy i oddamy tam przy tym, czy, czy, czy ktoś to będzie chodził z tym i zbierał?
Następny jest Trębaczkiem.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wie pan.
Wszystkie?
Chyba tak.
Zero. To proszę do mnie.
dziewięćset
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Gdzieś podpisuję. Już. Jest podpisane na A pan na no już. Tam gdzie
Proszę zobaczyć, czy jest zero. O, o cholera. No, no. To też się liczy.
Wszystko jest ważne.
To też się liczy. Gdzie to jedna? No idź. No idź, kurczaku.
To jest trzy?
Dwie. A były trzy?
Trudno.
Tu na trawie nie widać, że jakaś była.
Siatkę przeleciał.
Poważnie były trzy? Czy, czy żartujesz?
No, no poważnie. Przeleciał przez siatkę.
To mocno wyżywał na mnie?
No człowiek. Pretensje miał straszne.
Proszę uszykować.
No ale to podstawne czy nie?
Dla mnie coś tam? Jest coś?
Puścił zawodników. Ja miał być trenerem.
No tak. I dlatego takie słabe wyniki mamy, bo Brak trenera.
tak.
O. Ładnie to wygląda.
Ładnie?
No, bo to już oni tyle lat robią i wiesz, i nie chcieli przenosić, bo tam przybyli ludzie i z Torunia, i z Warszawy, i z tego, bo to jest, wiesz, i w prasie wędkarskiej, nie, bo tam był patron medialny, to wędkarski świat, no to wiesz, nie chcieli tego przenosić. No to były tam czterdzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, to jest nie mało, ale tysiąc złotych to jest a czy to nie chcę cię skłamać, czy dziesięć złotych od zawodnika, czy tysiąc złotych taki płacę, tak za, za to zawody.
Pierwsze miejsce z wynikiem tysiąc pięćdziesiąt Kurzaj Mateusz. Brawo.
Brawo.
Brawo, brawo. Młodzieży. Łowić.
I wziąć tam nagrodę.
Drugie miejsce siedemset czterdzieści gram Kazur Szymon.
Brawo.
Można powiedzieć tak, że nie było ryby w ogóle.
Trzecie miejsce Błaszczyk Piotr sześćset dwadzieścia pięć gram.
Czwarte miejsce, dwieście pięćdziesiąt gram, Rutkowski Patryk.
Patryk, to, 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 co się stało? Uuu.
Teraz prosimy dwóch kolegów za udział młodzieży w zawodach.
Kaczmarek Piotr i Jarek Mateusz.
Prosimy Kaczmarka.
Nie udało się tym razem, ale...
Kaczmarek, wybierz sobie tam nagrodę i nas... A teraz seniorów.
Krzesło niech sobie weźmie.
Gdzie on jest?
Puchar.
Gdzie on jest? Pierwsze miejsce z wynikiem cztery tysiące sto trzydzieści pięć Michał Jasnowski.
Brawo!
Trenował tydzień. W końcu, w końcu Michał.
Na rok. Na rok. Za rok oddam komuś.
Albo i nie. Sam je kupił.
Dziękuję
Drugie miejsce naprawdę.
teraz wybieram.
Drugie miejsce, wynik tysiąc dwieście pięć, Górka Przemysław.
Nie wiem, jak to zrobiłem. Dobra, biorę
Dziękuję, dziękuję byłem mistrzowi za tak wylosowane miejsce.
A no tak, układy.
Trzecie miejsce jak zwykle.
Dziecko szczęścia.
Z wynikiem tysiąc sto dziewięćdziesiąt Perliński Zbigniew.
Zbychu to zawsze wykombinuje.
Czwarte.
Akuratnie na połówkę to masz akurat.
Czwarte miejsce tysiąc czterdzieści pięć przybyła Winicjusz.
Brawo, brawo.